Cześć, witajcie, Radek Pogoda z bloga radek pogoda kropka p l, czołem. E, jak widzicie, za mną piękny kawałek Odry. E, spóźnienie mojego rozmówcy, który miał się stawić na spotkaniu sześć minut temu, sprawiło, że mam nieoczekiwane pół godziny spokoju, ale to jest dobry czas, żeby takie właśnie nieoczekiwane dziury, nieoczekiwane momenty w planie swojego dnia dobrze wykorzystać. E, I to jest też rzecz, którą chciałbym Wam podrzucić do pamięci, podrzucić Wam do głowy. Zobaczcie, w tym tygodniu poniedziałek wielkanocny Migus Dyngus wyłączył nam jeden z pięciu dni, które normalnie mamy do dyspozycji, wyłączył nam z codziennego działania, z codziennego sprzedażowego rzemiosła. Prawda jest taka, że ten tydzień będzie krótszy, ten tydzień będzie miał dużo mniej czasu, dużo mniej luzu zostawia nam handlowcom do tego, żeby swoją robotę, swoją robotę handlową zrobić. I daje też jakby przypomnienie o jednej bardzo ważnej rzeczy. Czasami w naszym życiu zdarzają się takie okienka, takie jak to, w którym ja w tej chwili jestem. To pół godziny czasu, w którym teoretycznie można zrobić, co się chce. To znaczy można otworzyć na telefonie Facebooka i popatrzeć, co mają tu ciekawego do napisania nasi znajomi. Można posiedzieć w internecie, można poprzyglądać jakieś filmiki na YouTubie czy rzeczy, które są mniej lub bardziej wartościowe. Ale równie dobrze można w takim nieoczekiwanym okienku czasowym, w takim nieoczekiwanym półgodzinnym e, pustce, w pół, półgodzinnej pustce, która niczego wartościowego teoretycznie dać nam nie może, zrobić coś, co jaką wartość ma, jakąś wartość ma. W moim przypadku jest to film nagrany dla Was, w Waszym przypadku, no właśnie, co to może być w tym Waszym przypadku? Czy Wy w swoich kalendarzach, czy Wy w swoich listach rzeczy do wykonania zostawiacie sobie jakieś proste, małe jakby czasowo, czyli nie wymagające dużego nakładu czasowego zadania, z którymi można sobie poradzić właśnie w takim krótkim dwudziesto-trzydziestominutowym okienku, wykorzystać moment, który normalnie byłby zmarnowany na jakieś działanie sensowne, na jakieś działanie, które może Wam przywieźć, przynieść rozsądny efekt. Poszukajcie w swoich kalendarzach takich właśnie rzeczy, jak napisanie maila do klienta, z którym dawno się nie kontaktowaliście, jak wykonanie telefonu do osoby, która waha się nad decyzją, jak zrobienie czegokolwiek, co w tym krótkim czasie zrobić się na pewno da. Poszukajcie informacji na ten temat, na temat tego, co w takie właśnie nieoczekiwane okienka wcisnąć będziecie w stanie i korzystajcie z tych darów od losu, korzystajcie z tych momentów wyrwanych rzeczywistości. Sprawdźcie, żeby nawet one, żeby nawet te krótkie piętnasto-, dwudziesto-, trzydziestominutowe okresy, kiedy czekacie na kogoś, kto się na spotkanie spóźnia, albo stoicie w korku i nic zrobić nie możecie, bo ani pół metra do przodu przesunąć się nie da, wykorzystać w jakiś sposób produktywny. Zobaczycie, że bardzo wiele tego typu okienek czasowych, tego typu drobiazgów czasowych życie pozwala Wam wykorzystać sensownie i produktywnie. Ja bardzo często w takich chwilach piszę maile, maile, które mam gdzieś tam zaczęte. Mam taki zwyczaj, że jeżeli mam do kogoś napisać jakiegoś dłuższego maila, jakąś informację czy jakiś tekst, to robię sobie tylko na, jakby tytuł tego maila wprowadzam do mojego programu pocztowego i wrzucam go do okienka o nazwie robocze, po to, żeby w takiej właśnie wolnej chwili wypełnić to treścią, uzupełnić o dane, które mi tam brakowało i wysłać dalej. To jest czas, który możecie wykorzystać na kontakt z kimś dawno niezna-, niewidzianym, dawno niesłyszanym na fejsie. To jest kontakt, czas, który możecie wykorzystać na to, żeby wykonać kilka, kilkanaście telefonów Do osób, które się wahają, do osób, które odpadły z waszego bieżącego handlowego rozkładu jazdy, bo wiecie, że nie są jeszcze gotowi na podpisanie zamówienia. To jest wreszcie czas, który możecie wykorzystać do rzeczy dla siebie ważnych. Ważnych nie tylko dla waszej sprzedaży, ważnych nie tylko dla waszej pracy handlowca, ale dla was samych, dla Janka Kowalskiego i Marysi Nowakowej. A mam nadzieję, że wiatr nie przeszkadza za mocno. To znaczy, to, to jest ten moment, kiedy można wyciągnąć z torby jakieś wydrukowane wcześniej P D F-y z materiałami, które chcieliście przeczytać. To jest moment, kiedy warto z zapisanej w telefonie, zapisanych w telefonie linków kliknąć i poczytać materiały, które pomogą wam się rozwinąć, pomogą wam zrealizować jakieś wasze osobiste marzenia. To jest ten czas, kiedy faktycznie możecie popracować nad rzeczami ważnymi dla was samych. Życzę wam spokojnego dnia. Ja wracam powoli na miejsce mojego spotkania, bo to niecałe dziesięć minut spaceru, ale póki co połażę sobie jeszcze nad rzeką, zobaczę, jak barki cumują, co się tutaj dzieje przy okazji tej regulowania koryta Odry. Wybaczcie wstrząsy, ale jak zwykle korzystam z najbardziej bazowych narzędzi, czyli znowu drzewo robi mi za statyw. Życzę wam spokoju, życzę wam dzisiaj dużo, dużo luzu, bo po tych trzech dniach świąt